Witam wszystkich na kanale Wiktoria Equestrian.
You're the rhythm, I'm the catch. You're the fire and I'm the match. Yeah. My heart is beating, I'm feeling strong.
Jak widzicie, jedziemy już do stajni. Na razie zatrzymałyśmy się na stacji benzynowej, żeby zatankować auto. I najpierw robimy tak, o 15 mam trening, czyli najpierw na Ikarze jeździmy, potem na Wellu, a następnie golimy Ikarka, bo on już zarósł i się poci cały czas na treningach i dobrze by było, aby go ogolić. Jestem w stajni, teraz ubieram Ikar i lecimy na jazdę. Lecimy na trening.
Już został ogolony. Wygląda to tak. Taki nie widać za mocno, ale jest goły już. Teraz tylko założę mu derkę i będzie dobrze. Tak, misiu? A welur, jak ładnie dzisiaj skakały, tak pięknie skakały konie. Teraz ogarniam sprzęt właśnie. Tutaj Olcia jest, która mi pomaga. <laughs> Będziesz w necie.
Boże, co mi się stało z czołem?
<laughs>
A nie, bo ty masz taki przetargany, dobra.
Wracamy.
Ja myślałam, że jak się
Wracamy do sprzątania. Się już żegnamy z konikami. Lecimy do domciu. To masz welur. Nie wepchniesz chyba sobie do pysia wszystkiego. No. No, przegryź najpierw jedno. Niam, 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 niam. Masz tu drugie. O. Chodź, Kuś. Masz. Ty całe żeś wtrząsnął? No. I się z nimi żegnamy. Kochane misie. Tak, jak ładnie dzisiaj trening. Tu miziu. Miziamy. Tak, ciebie też miziamy. Miziu, miziu. I lecimy. Koniki do jutra. Dziękuję za obejrzenie tego vloga i do zobaczenia w następnym. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę i subskrypcji. Cześć!
My heart is racing, my heart is on. Just to get together, God, I'd wait forever.